Co?
Nie.
Ja czekam, czy podejdzie do okna. Masz go? Fajna.
O cholera. Coś mówi.
Gdzie jesteście na górze?
Zamykam drzwi.
Gdzie on jest? Mogę go zastrzelić?
Ja mam, ja mam kajdanki, ja mam kajdanki. Są te plastinki, kajdanki.
Zaraz go odjebię, jak się nie przestanie kręcić.
Cóż ty masz tu ciekawego?
Witek, dojeżdżasz, nie?
Tak.
Hmm. Yellow. Ryback. Chyba.
O, haftuję. Stick, sick jestem. Sick. Chory, nie?
Mhm.
A.
O, wyhaftowałem się, jestem zdrowy. Gazet hydraty to musiał być.
Wy naprawdę nie macie lagów na tym serwerze?
Nie.
No ja nie mam.
Nie.
Okropne, nie?
Czasami takie jakieś mikro złapię, ale to tak nic wielkiego.
Co to? To ty?
Nie.
To ja.
Ale ja mam lagi, nie? Okropne.
Nie, ja nie mam.
A.
Dobra, yy, ktoś coś potrzebuje? Nie wiem. Ammo do S K S-a. Magazynek do S W D.
Jak masz zbędne amunicję gdzieś, to...
Ammo do A K M-a. Magazynek w sumie cały mogę dać. Kto dostał?
Dostałem, dostałem banię.
No kurwa! Padnij!
Co?
You are dead.
Padnij, zapekowaj się.
O kurwa, się kurwa zacząłem pić.
Skąd?
Nie wiem, dostałem banię, ty. To chyba...
Widziałem to, widziałem, jak ci krew poszła, kurwa, między oczami.
No w łeb dostałem!
Ktoś tu strzela. Ale skąd? Nie widzę gości.
Już nie widzę.
Ja pierdolę.
Od razu dead. Dobrze, że... Ty, kurwa, Witek. Z mojego ciała zabierz amunicję. Do tego.
Jak?
Do Winchestera. Tam jest kurwa ze sto osiemdziesiąt sztuk.
Yy, wszystko jest zrujnowane. Wszystko.
I skopa. Wszystko? Wszystko rozjebało?
Na pewno strzał dostałeś, ja nic nie słyszałem, z żadnego strzała.
Yy, ja słyszałem tylko jak... Ja widziałem, jak krew ci poszła normalnie w głowę, naprawdę dostałeś.
A ja tylko pum. I leżę.
Ja myślę, że może z, z lasu
Gdzie byliście, z tyłu czy z przodu?
W bunkrze.
od drogi.
Karnister tu jest.
A myślę, że z górki, ze skilla snajperskiego dostałem.
No to może z przodu. Teraz nie wiem, gdzie ja mam uciekać.
A ja ucieknę sobie gdzieś.
Kręci jak to jest ten, to raczej się nie, nie je. Dobra, gdzie ja się wyspawniłem? Dobra, wiem gdzie. First of all, co ja potrzebuję? Potrzebuję wyjebać Hemilighta.
Bo strzelam.
A ja nie mam z czego nawet.
On ma brązowe z drachą.
Chyba gościa widzę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Yy, znaczy się coś pod choinką jest i coś, co się rusza.
Yy, tam na tej górce, tak? Od strony drogi.
Tak.
Ja przebiegam do...
Yy, na lewo już biegnie. Widzicie? Górą lasu, tam obok zombiaka jest teraz. Widzicie? Górą biegnie.
Tak, widzę, widzę.
No.
To obserwujcie go cały czas. Ja biegnę tam lasem już.
Ale tu jest... Czekaj, ale nie wiem, czy to jest drugi. Ja nie mam z czego. Ale coś kuleje.
Widzę typa.
Przecież masz repetera.
Ale co mnie ja zrobię?
On jest zbugowany.
Nic. Nie.
Jeden.
Dwa strzały repeterem.
Dobra, ja jestem w Svetlo.
Ja od Soniczek biegnę w górę tam do chłopaków.
Biegnę do niego. Ło! Mnie strzelają, Witek, uważaj.
Tak szybko. Nieważne co masz. Czy siekierę, czy kurwa cokolwiek.
Już.
Ja go doganiam.
Pęto w dłoni.
Tylko że ja jestem zmachany i mogę nie trafić. Ale jak on ucieka, będzie celował we mnie. Gdzie on zjebał? Ty klęczysz? Nie, ty nie jesteś zbugowany, nie?
Nie.
Gdzie on kurwa jest?
Bieg na lewo cały czas o, przez las.
Zajebałem chuja.
Nie wiem. Ja miałem go na muszce, ale nie mogłem strzelać w ogóle.
No mam go kurwa za pyk.
Strzela ktoś.
O kurwa, dostałem.
Jezus.
Z, gór, z góry!
Ilu ich tam jest?
Ta ekipa.
Z górki, z górki nawala. To dwóch!
Ja pierdolę.
No się chłopaki, kurwa, po, powiem wam tak, kurwa, tylko tanio skóry nie sprzedajcie.
Dwóch jest, ty.
Co to jest? Niebieski czarny plecak.
Niebieski to mój. Uciekam. <laughs> Ja uciekam.
Gonię go, kurwa, gonię go. Dwóch ucieka.
Mówię, że dwóch.
Jak jesteś ostatnią nadzieją biały.
Kurwa. Ja pierdolę, skończyły mi się magazynki. Ja pierdolę.
Mi broń nie działa, ale bez sens. Czemu tak?
O kurwa. Dwa metry od niego byłem, kurwa, jak go nie trafiłem do chuja.
Padłeś?
No padłem, kurwa.
No nie wiem, mi broń.